Zobaczcie, widzowie, co ja tutaj mam, za jakie piękne leżące przyciski. Zaraz wam je pokażę, bo nie bez powodu tutaj leżą, tylko jeszcze zanim przejdźmy do mojej dziewczyny, która poszła sobie na spacer. Chodzi z telefonem. Zamiast ze mną, to poszła z telefonem na spacerek. <laughs> No ale dobrze się składa, mój plan musi wypalić. A teraz wam się z nim podzielę. <laughs> Tutaj leżą moje trzy przyciski z YouTube'a, z trzech kanałów, ale jeszcze tak naprawdę to ich mam troszeczkę więcej. No i w drodze są niektóre przyciski, jeszcze chyba z dwa. No i tutaj mamy smileslow za sto tysięcy, to jest bardzo stary przycisk, ohoho, chyba z dwóch lat. Już nie pamiętam dokładnie, kiedy go dostałem. No i drugi przycisk z drugiego kanału, Smilix, nie wiem, czy znacie ten kanał, możecie napisać w komentarzu. No i też przycisk, trzeci przycisk, zamiast nazwanie kanału, to nazwałem siebie, imię, nazwisko, żeby mieć taką pamiątkę, nie? No i są tutaj trzy przyciski, ale czekajcie, to tylko trzy. <laughs> Zaraz wam coś pokażę, co mam tutaj skryte. Widzicie tą skrytkę? Czy nie widzicie, no? Gdzie ona jest? Zaraz to wyciągniemy z mojej skrytki tajnej, którą tylko wy poznacie, więc nikomu o tym nie mówcie. Nie, nie. No ale w tym czasie możecie zostawić też subskrypcję, żebym dostał czwarty, piąty, szósty przycisk, a nawet i może dziesiąty. To wystarczy, że klikniecie subskrybera jednego, wbijmy na tym kanale milion, to dostanę taki wielki, milionowy, złoty podobno, może, nie wiadomo jeszcze, przekonamy się. Także wystarczy zostawić jednego subika, jeśli chcecie, to kliknijcie w niego tam na dole. No i pamiętajcie też o łapeczce w górze, jak już klikacie tę subskrypcję, a ja wam pokazuję moją tajną skrytkę. Dobra, kliknęliście wszystko? Aby na pewno, bo ja, o, już tam było lekko widać, bo ja to wyciągam z mojej tajnej skrytki. Patrzcie, to jest kolejny przycisk z YouTube'a! <laughs> Tylko problem jest taki, że to nie dla mnie. Eee. <laughs> Tylko dla mojej dziewczyny. A właśnie chodzi sobie na spacerku. No i dobrze, bardzo cieszę się z tego, bo ona o tym nic nie wie. <laughs> Nawet nie wie, że ten przycisk przyszedł. Ja specjalnie go pierwszy odebrałem, zamazałem tutaj dane, więc ona nie jest tego świadoma, ani w ogóle się nie spodziewa, że to jest przycisk z YouTube'a dla niej. Jeszcze w ogóle nierozpakowany jest ten przycisk, zobaczcie, nieruszany, oprócz tego, że zamazałem te dane, no tak jest wszystko tak jak było, jak przyszło, więc teraz tylko wręczymy jej, ale e, zrobimy to e, po tajniaku. Mam plan taki, aby to postawić na żywopłocie tam na krzakach, tylko się nie pokazywać w ogóle, aby nie wiedziała, skąd to tam się wzięło. Czary mary, hokus pokus, dobra, wychodzimy, idziemy, zobaczymy, czy niespodzianka się uda. A jeszcze na szybkości taka informacja dla was, chciałbym wam pokazać moją koszulkę smileslow z mojego sklepu smileslow kropka p l. One już się kończą, zostały ostatnie sztuki, ostatnie rozmiary. Możecie sprawdzić sobie tam na dole, link macie, bo później ich nie będzie, dlatego że zamykam sklep.
I już po prostu sklepu nie będę miał, jak dotychczas, więc no możecie zobaczyć, to już takie jest limitowane, no bo już będzie zamknięte i po prostu nie ma możliwości później tego kupienia. Chodzimy teraz szybciutko na dół. E, zaraz będę musiał być troszeczkę cicho, więc dobrze słuchajcie i oglądajcie. O, jakie klapuszki wziąć? <laughs> Decydujcie mi w komentarzu, różowe czy szare? <laughs> Dla Smileslowa, jakie klapki? Ja będę musiał w nich chodzić przez tydzień. O, kto wygra? <laughs> Piszcie komentarze, jakie klapki ma nosić Smileslow? Te szare czy te różowe? Na dworze w ogóle jest taka piękna pogoda. Jak teraz wam otworzę te drzwi, to spójrzcie sami. No tak świeci, jest cieplutko, promienie słoneczka. Brakowało mi tego lata. No ale wiecie, jeszcze nie, no nie ma tych trzydziestu stopni, co prawda, tylko na to czekam. Dobra, idziemy teraz do tyłu, ostrożnie. Ty, zeszła tam dalej, widzę ją. Spójrzcie, o tam chodzi. Jest jeszcze niżej, po prawej stronie. Dobra, szybko przebiegnijmy, żeby tylko się nie odwróciła. Schowajmy się za tym żywopłotem. O tutaj, w tym miejscu, idealnie, ale szybko przebiegliśmy. Super, patrzyłem się na nią, nie widziała, w sensie nie odwróciła się, więc dobrze, okej. Teraz tu nas nie powinna w ogóle widzieć, no bo ten żywopłot jest mocno zarośnięty. No i teraz y, mamy przycisk YouTube'a. Możemy go postawić hmm, w jakimś widocznym miejscu. Tylko w jakim? Tu pod spodem raczej nie zauważy. Tam też nie. Tutaj w tym krzaku może... Hmm, tutaj nie. Albo u góry po prostu. O, na tym. O, z tej strony na pewno by zauważyła. Na milion procent. Skoro ona tam chodzi, zobaczcie. O, jest, ale nisko zeszła. No to możemy tutaj postawić i byłoby idealnie widać. O, ale troszeczkę zawiało. Sorry widzowie, jak jest jakiś wiaterek. Szybko, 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 postawmy go tutaj. Dobra, niech leży. Okej, to jest przycisk z YouTube'a. Wracamy do domciu, do domciu, do domciu. Szybko, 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 żeby tylko nie zauważyła. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Wchodzimy do domciu. No i super, udało nam się. Postawiliśmy, nic nie widziała. Teraz y, tylko poczekajmy, aż wróci z powrotem. Ja jestem ciekawy, jaka będzie jej reakcja, gdy ona zauważy to opakowanie, w sensie pudełko z YouTube'a z takim ogromnym podpisem. Ja wiem, bo wcześniej dostawałem takie opakowania, nic tam nie zmienili, ale ona tego ani razu nigdy nie widziała. A to będzie z jej nazwą, o tutaj napisane le... A czy... Nie, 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 nie zdradzę wam, nie powiem dalej. Oglądajcie filmik, to sami zobaczycie, przeczytacie. Dobrze, no to teraz zobaczmy, gdzie moja dziewczyna... O nie, serio? Dalej tam stoi? Ale ona ma długi spacer. O, co mamy robić za ten czas? Zanim ona tutaj przyjdzie do góry... O, o, jest ten przycisk, zobaczcie, leży w idealnym miejscu. Super! Bardzo jest widoczny obok tego krzaka wielkiego, więc no tutaj na pewno to zobaczy, jak będzie wracała z tej strony. Tylko teraz, hmm, co robimy? <laughs> Czekamy?
<laughs> Może krzykniemy za nią, ale nie, ona się skapnie, to nie będzie sensu, przecież ona nie może wiedzieć o tym, że ja tam byłem albo teraz akurat ją obserwuję. No dobra, no to czekamy teraz. Dobra, po dłuższym czasie moja dziewczyna zaczęła wracać. Wreszcie zauważyłem, minęło jakieś piętnaście dwadzieścia minut, miała długi spacer. O, jest za tym krzakiem akurat. Przechodzi sobie dalej. Czekaj, czy ona tu zauważy? O, jest, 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 jest. Widzi, widzi, dobra. Udało się, ale muszę być teraz trochę cicho. Będę tak gadał do was szeptem. Zauważyła, ściąga to z żywopłotu, tak. Pisze YouTube. <laughs> Dokładnie, no. Zobaczcie, zobaczcie. Ej, rozgląda się. Patrzy, czy ktoś czasami tego nie podłożył. <laughs> Nie, to święty Mikołaj, to, to nie ja. Ej, no nie wie, co z tym zrobić chyba. Czekaj, idzie, wzięła pod rękę. Rozgląda się. <laughs> To nie ja. Dobrze, poszła sobie na lewo. Teraz tak za bardzo jej nie zauważymy, bo już nie mam jak. Chyba żebym telefon bardziej wystawił. Nie, nie widać. Ej, gdzieś ona poszła. O nie, zgubiłem ją. O nie, o nie, nie, nie wiem. Czekaj, bo ona poszła w lewo. Ale gdzie, po co? Ja myślałem, że ona tutaj wróci. O, nie mamy teraz wi-, wi-, tego, nie mamy widoku. Co teraz zrobić, co zrobić, co zrobić? Dobra, szybko wychodzimy, kij. Musimy ją śledzić. Będziemy chodzili po cichaczu, w sensie cicho, żeby nas nie zauważyła, bo to ma być wciąż dalej taka niespodzianka, że to nie jest ode mnie, to nie ja dałem. Dobra, ubieramy szybkie klapki. Już nie, nie ubieram butów, po prostu weźmy klapeczki, ale różowe nie, <laughs> tylko siwe. Dobra, tutaj poukładajmy to szybko, dobra, poukładane. <laughs> Teraz idziemy na dwór, tylko ona poszła na lewo. Hmm, a ja bym musiał iść w tym samym krokiem jej, żebyśmy tylko z przodu nie byli. Dobra, idziemy tędy, powoli. Zobaczmy, nie, nie ma jej. Poszła na lewo, ale wieje wiaterek. Czekajcie, też tutaj jej nie ma. Nie widzę jej. Pewnie tędy poszła, dobra, bo tutaj można przejść mój dom naokoło. O, tu jest kolejna ścieżka, widzicie, z polbruku. No i powinna być po lewej stronie. Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie dokładnie. Czy ona jest tutaj gdzieś blisko? Może się okazać, że będzie za ścianą i się nam nie uda. Ale bym był wkurzony. Dobra, zaglądamy. Uwaga, powoli, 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 powoli. Gdzie jest? Nie ma jej. O lol. To gdzie ona poszła tak szybko, no? Mm, może już jest w naszym domu, ale wieje tutaj wiatr. Sorry widzowie, jak byście słyszeli. Czekajcie, widzę ją. O, tam jest. Idzie z tym przyciskiem. Wraca do mojego domu, do naszego domu. E, dobra, ona będzie pewnie wchodziła. Zobaczymy, co zrobi z tym przyciskiem. Dalej ją śledźmy, ale tu wieje wiatr. Jak słyszycie jakiś wiaterek, to widzowie sorka. Ale normalnie tak zaczęło wiać. Wcześniej nie było takiego wiatru. Dobra, idziemy za nią powolutku. Ta la la la. <laughs> Mnie tu wcale nie ma. O, czekaj, weszła akurat. Dobrze, ostrożnie teraz i cichutko, bo może w tym momencie nas usłyszeć. Podejdźmy z tej strony pod okno, bliżej drzwi. Czekaj. O, zamknęła. Dobra, jest w środku. E, weszła tam.
No to z tym przyciskiem musi być. <laughs> Ale jeszcze mnie nie zauważyła, ani nie słyszała. Super, udaje nam się. No dobrze, no to teraz co? Yy, tu otworzymy te zaraz drzwi powoli, niech tam sobie przejdzie do kuchni, albo nie wiem gdzie. Otworzymy je bardzo, ale to bardzo powoli i ostrożnie. Patrzcie, ja będę jak agent specjalny, dwoma paluszkami. Widzicie, jak delikatnie? <laughs> Ja to jestem szpieg, szpieg zawodowy. Patrz, patrz to, patrz to. Pa, pa, jak delikatnie. To nic się nie spodziewa, to jest takie ciche. <laughs> Dobra, super. Wchodzimy powoli. Czekajcie, odwróćmy się, zobaczmy, gdzie to są jej buty. Zamknijmy delikatnie drzwi i... i nie ma jej. A, pewnie poszła do góry. Okej, u góry nie powinna nas słyszeć, dlatego że mam e, pokoje opancerzone, w sensie z piankami są wyklejone, nie? Dobra, i tak czy siak zamknąłem delikatnie. Chodźmy zobaczyć do góry. Pewnie weszła do swojego pokoju. O, tam właśnie, tam są trzy pokoje. Jeden mój, jeden dziewczyny i jeden taki, takiego kogoś. Kto zgadnie w komentarzu, ten wygrywa. Ale zaraz, co tu robi przycisk z YouTube'a? Postawiła go tutaj. Nawet nie rozpakowała, nie zobaczyła. Eee, myślałem, że będzie rozpakowywała albo się zastanawiała, co to. Może pewnie myśli, że to do mnie, ale nie, to nie jest dla mnie. <laughs> Dobra, wejdźmy teraz do góry, zobaczmy, gdzie ona jest. Do jakiego pokoju weszła? Pewnie, pewnie do swojego, bo mój jest otwarty. Dobra, do mojego na pewno nie wchodziła. Do swoich tak pokoi nie wchodzimy, więc jest u siebie. Tak, drzwi są lekko uchylone, otwarte, więc ona tam jest na sto procent. Tu jest właśnie jej pokój. Otwórzmy po cichutku. Najwyżej jak nas usłyszy, zauważy, no to kij, coś wymyślimy. Dobra, otwieramy po cichu. Zaglądamy. Tutaj jest jej stanowisko. O, siedzi. I, i co jest? Co ona patrzy? Hej, co to są za postacie? E, nie, Patty? Patty? Nie słyszy mnie. Ej, ma słuchawki, dobra, ona słucha muzyki. Nie widzi mnie, nie słyszy. E, ale co to są za postacie? Czemu tam jest Huggy Wuggy? Freddy? Mommy Long Legs? Huggy Wuggy? Ej, kolejny ona trzyma... Ła, co jest? To mega, mega dziwne. Moja dziewczyna takich postaci nie ogląda, nie patrzy. Ale czemu? Po co? Na co? Eee, to jest mega, mega dziwne. Albo dobra, wiecie co? Weźmy jej, zanieśmy najlepiej ten przycisk osobiście. Powiemy, że to jest YouTube'a dla niej, a nie dla mnie. Przy okazji spytamy się o te postacie. Czemu one tam były? Dlaczego? Po co? Na co? Jestem troszeczkę wkurzony, oburzony. Dlaczego tam jest ten Huggy Wuggy, jakiś Mommy Long Legs? Dobra, wchodzimy na twardo z tym przyciskiem i pytamy się o to, co, co, co tu było. Ej, co jest? Białe ekrany? Google? Ale już tych postaci nie ma. Dalej mnie nie słyszy. Ma słuchawki. Patty, halo, ej. Co jest?
Stało?
Patty, mam dla ciebie coś. Zobacz! To z YouTube'a! Dla ciebie!
Dla mnie?
No dla specjalnie tam podłożyłem na dole.
A ja myślałam, że to dla ciebie jest.
Nie, nie dla mnie. To jest opakowanie specjalnie dla ciebie. <laughs> Tak, no.
Wow, przyszło, ale super.
Możesz, możesz to rozpakować i zobaczyć, co tam jest napisane. Aby Patty jeszcze nie widziała w ogóle swojej nazwy, a tym bardziej takiego przycisku, czy tam z YouTube'a.
Tak? No.
Dobra, wiecie co? Rozpakujemy na jej kanale. A ja chciałem spytać teraz, co ty tutaj miałaś? Na tym ekranie i na tym, no? Co było?
Ale co? O co chodzi?
No co było tutaj? Co tutaj było?
No nic, Google, uczę, siedzę, sprawdzam.
Jak nic nie było? Jak nic nie było przecież...
Nic nie było, o co chodzi?
Mm, no dobra, dziwne, okej, no nic nie było, dobra, dobra. Weź im to wpisz, pokażemy teraz kanał mojej dziewczyny. Nazywa się Lemon Demonka. Tutaj już filmów nie wrzucała przez trzy tygodnie.
Jak długo?
Widzicie, miesiąc, trzy tygodnie, tak rzadko filmy. Musisz robić daily, słyszysz? Oni chcą daily, jak masz taki przycisk z YouTube'a, to widzowie, widzowie pragną, no, dlatego cię subskrybują, dlatego masz ten przycisk.
No, ja się postaram.
Wbijcie teraz na jej kanał, tutaj środku ekranu wam wyświetla, możecie kliknąć w tym miejscu sobie, gdzie się jej kanał wyświetla, albo sobie wpiszcie Lemon Demonka i wam kanał wyskoczy. Zostawcie jej subika, a tam możemy nagrać rozpakowanie jej przycisku z YouTube'a. Także klikajcie, wbijajcie teraz na jej kanał do Lemon Demonki. Ziu!